Wiesz, dlaczego ja muszę mieć tą maskę?
<laughs> Bo masz zakola.
To... No po prostu... Czekaj.
Po prostu masz zakola.
No widzisz to, no nie da się z tym.
Ej, daj tego w dół i dopisać jak miłość. <laughs>
<laughs>
Jedź na więzienie. Z amunicją.
Co się dzieje?
Egzekucja. Dobra, czekamy już. Przygotuj sobie mowę czy cokolwiek.
Dobra.
No zostały mi 3 kilometry.
A Stanisław? Stanisław odpala sobie GPS-a. Nie, ale nieważne, jest.
Wasal, nie słychać cię na radiu jakby co.
Ja nic nie mówię.
Halo, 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 halo?
O, teraz cię słychać, Wasal.
Dobra, tutaj jest Stanisław, tu tamten. Ciebie nie ma na GPS-ie jak coś. Albo nie widzę cię. Albo czekaj. Nie ruszaj się.
A nie macie czarnego worka żadnego?
Gdzie, powtórz?
To wszyscy?
Tutaj. Nie, bo tutaj jechał dziwnie. Jeszcze jeden będzie.
Patrz, jak będzie światło na niego.
Ja już mam mowę gotową. Mogę zdjąć maskę?
Dobra, wjeżdżam już do tego, do więzienia.
No, możesz.
Wezmę się, spróbuję też ubrać.
Nawet musisz. <laughs> No, teraz to by się przydało coś ubrać.
Czekaj.
<laughs>
Mogę mówić.
Dobra.
Tak, ogólnie to tak troszeczkę jest problem z moimi ubraniami.
No, to zdejmij maskę chociaż. Zdejmij maskę, dobra.
Majtki też?
I pod ścianę już. Już bez kajdanek.
Ale szelki to zostawię, szelki są fajne.
Dobra, rozpocznijmy to.
Już? Już jest początek już?
No.
No.
To ja mogę przemowę dać.
Dobra. Proszę przemowę.
Zacznij.
Ostatnie słowa.
Dobra. No to tutaj do wszystkich zgromadzonych. Bądźcie czujni. Oni przyjdą po mnie. Ale Bóg mnie nie pozwoli zabrać. Ciągle tylko słyszę o panach z USMS-u, którzy chcieliby mi przeszkodzić w moim żywocie. Ciągle słyszę. Świetnie strzelają. Świetnie rozwiązują tutaj wszystkie zagadki. Świetnie negocjują. No, podkładają ładunki. No, ogólnie są świetni wszystkim. No, atakują wszystkie grupy przestępcze i tak dalej. Ale dobra. Bóg nie pozwoli, aby tutaj coś mi się stało. Przeżyję. I będę. Będę jakoś, ale nie wiem kiedy, nie wiem jak, ale będę. Dziękuję.
Dobrze. Następnijmy do wykonywania.
Dobrze, w takim razie zacznijmy od podstawowych komend na rozpoczęcie tego jakże smutnego rozstrzelania. Więc Pluton baczność. Jakby co to?
Nie sądzicie, że piękne to były słowa?
Cyjny.
Pluton egzekucyjny, spocznij. Wyciągnij broń.
Odmeldować.
Odbezpiecz broń. Cel. I do zakończenia żywota tego pana na moje prawo ostatecznie całym magazynkiem pal. Zabezpiecz broń. Schowaj broń.
Weź też tam włóż od swojej strony nogi.
Aha. Dobra, to wciągnijcie go razem.
Dobra. Dobra.
Jezu, żeby mi tym śmigłem nie za...
Czy nie wsiadaj akurat, nie wsiadaj dla bezpieczeństwa.
Spokojnie, jestem najlepszym pilotem.
Dobra, pakuję tutaj worek do tyłu i wsiadam.
Nie wsiadaj.
Halo?
Dobra.
Jak to wygląda?
Normalnie. Lecimy.
Dobra, ale ta egzekucja była czy jak?
Była przed sekundą.
No była. Przed chwilą się stało.
A, dobra.
Dałem cię na gościu mówiący, żeby każdy słyszał.
Dobra, dobra, to ja tutaj czekam.
Możesz pozdrowić, możesz pozdrowić.
Pozdrawiam tam wszystkich cieplutko, buziaczki dla was.
Nawzajem, nawzajem, misiaku.
Nawzajem, nawzajem mówią.
Nawzajem.
Dobra, zaraz będziemy.
I
Proszę przygotować kostnicę.
czekam na was.
Dobrze.
Jakby co?
A dobra, chuj, niech będzie już tu.
O. Ale gdzieś był jeszcze taki dosłownie pusty, ale dobra.
Komputerek jest i tak dalej. Dobra, macie jakieś tu dokumenty jego, coś?
Chyba. Tutaj.